Cześć, siemaneczko, z tej strony Mihox. Witam was już w kolejnym odcinku z Fortnite'a. Jeżeli spodoba ci się odcinek, to nie zapomnij, aby zostawić łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem, aby nie przegapić żadnego odcinka na tym kanale. Wczoraj dodali samoloty do Fortnite'a, które można znaleźć, a nie, na tej mapie tego nie będzie, więc pokażę wam to później. No i samoloty można znaleźć na tak zwanych posterunkach śniegomandosów, jeśli dobrze to mówię, to tak to się nazywa. Można te samoloty znaleźć tu, blisko przyjemnego parku, czyli tutaj, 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 no i obok kociego kącika, czyli tutaj. No i super, odpaliła mi się parasolka. To polecimy może na ten posterunek, bo jest blisko. Jeśli się nie mylę, to one się nazywają posterunki śniegomandosów, czy coś takiego. Ale tutaj gdzieś powinno pisać. Tak, dobrze mówię. I nie zawsze tutaj się pojawia skrzynka, ale raczej powinna być. Dobra. Raczej to już nikt mi nie zagrozi. O ty chamie. Chodź tu. Chłopie, czy ty jesteś nienormalny? Masz kilofa. <laughs> Zabiłem go kilofem, dobra. Dzisiaj taki na szybko odcinek. Dzisiaj w ogóle już chyba nie miało być odcinka. Ale postanowiłem, że nagram.
Okej, polećmy na kolejny posterunek. W dzisiejszym odcinku będziemy pewnie latać tylko na posterunki, ponieważ no, zostało one dodane wczoraj, a śnieg już został dodany wcześniej, więc nie chcę latać w te same miejsca. Dlatego polecimy na posterunek. Właśnie to mnie po prostu dziwi, czemu to tyle ludzi leci. Jakie mam teraz? Dobra. Wsiadam do samolotu, szybko. Dobra. Może zabijemy ich tym. Kurczę, co ja mam teraz robić? Nie. Dobra. Nie wiem, co ja odwalam. Lećmy sobie na ten. No jak to się nazywa? Kurzące kominy. Nie wiem, co ja odwaliłem, ale mam mało paliwa. Dobra, ja nie wiem, co ja odwalam. Tam widzę typa, no nie. Nie masz nic do kupienia. Słyszę tu typa. No niedobrze, bo on jest bardzo blisko. Gdzie ty, typie, jesteś? Serio, czy ja ślepy jestem i go nie widzę? Tam już jest, co za typ. Ucieka, bo się mnie wystraszył. Ale nie ma tak łatwo. On tutaj biegł, widziałem cię przecież. Typie. O ty! Tak się bawić nie będziemy.
Dobra, no to ja spróbuję polecieć jeszcze raz po kolejny samolot. Okej, jestem już po raz kolejny w tym samym miejscu, ale chciałem pogadać z tym botem, bo jeszcze z nim nie gadałem. Chodź tu. Tak, bo u niego można kupić to. To kupmy sobie. Mam 400. I to jak to działa? A i mam takie te. Na nogach lód mam. O co chodzi? Nie. Nie, no ale czemu ja spadam? Nie rozumiem, do czego ta broń służy. Tu rekin był? To ja nawet nie wiedziałem. To ja mogę sobie tak o zrobić i wtedy mogę biegać szybko. Może i nie do końca mogę biegać. To co to mi daje tak naprawdę? Co, mogę się do przodu wybić? Tak. I to tyle. Co ten bot daje? A jak cię zabije? Okej. <gasps> O! Giń! Co ty masz? Rekin, wróć! Chodź tu, nie uciekaj. Dobra. Mniejsza z tym rekinem, uciekam stąd. Nie, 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 nie. Muszę stąd uciec. Nieważne. Nie, dobra, to mam 55%. Szybko. Nie mogę, no nie mogę sterować. O co chodzi? No nie działa samolot. Jezu, ale ta gra jest zepsuta.
Okej, lecę na jeden z największych chyba posterunków, jaki jest. Z tego, co mi się wydaje. Weźmy sobie tą pompę. I zobaczmy, bo tam pewnie jest skrzynka. Tak, tutaj są samoloty, bo już myślałem, że nie ma. Dobra, porobiony. O, ale ja nie chcę tej strzelby. Dobra, co to jest? Nic w sumie. Nie typ. Odejdź z tym kilofem, chłopie. W ogóle nie wiem, co ja odwaliłem. Po prostu nie wiem, jakieś lagi miałem. Bo sam nie mogłem wejść do samolotu, nie wiem, o co chodzi. I przez to zginąłem. No ale trudno. Dobra, to weźmy sobie ten samolot. A i jeszcze w ogóle, to już pewnie większość wie o tym, że dodali też takie coś, że możemy, nie wiem, to jest po prostu śmieszne. Można chodzić jakimś bałwanem, to tak dziwnie wygląda. I nie wiem, do czego to jest. To nic nie daje tak na serio. Więc wywalmy to. Dobra, i teraz na spokojnie, mam nadzieję, sobie polecę samolotem. A ten to już leci w ogóle. Nieważne, lecimy stąd. Coś do mnie strzela. O, do góry nogami latam. W ogóle można strzelać, jak się lata, ale ciężko jest trafić, jak się lata. No to fajne jest. Oczywiście nie można bez przerwy strzelać, bo potem po prostu się przegrzewa. Jak ty mnie trafiłeś, chłopie? Nie. Wow! Dobra, mam to gdzieś. Okej, typ i wysiadamy.
Co ty chamie? Trafił mnie! Kurde! Okej, no to będzie już chyba ostatnie podejście, bo chcę, żeby dzisiaj był trochę krótszy odcinek, a jutro pewnie pojawi się odcinek z Minecrafta, a jeżeli nie będzie odcinka, to będzie wtedy po prostu live zamiast odcinka. Ale myślę, że raczej jutro będzie odcinek. Ja tam od razu nie lecę, bo zginę. To też nie wiem, po co oni tam... I w ogóle z tego i tak wyskoczą boty zaraz. No już mi zajmują dom, no o co chodzi? Idź mi stąd. Dobra. Ma mało HP. Ale mi na łeb skoczył. Dobra. Nie, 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 nie. Przecież to jest nienormalne, co tu się dzieje. Ja tu mam 4 HP, a tak chodzę. Dobra, ja już umieram. To już jest pewne. Zero apteczki. Ja już nie żyję. Jak ja to przeżyję, to to jest jakiś cud. Proszę, nie zabijajcie mnie. No nie! Ale dzisiaj to jest naprawdę słaby odcinek. No dobra, więc to by było na tyle w tym odcinku. Jeżeli spodoba Ci się odcinek, to wiesz co robić. Łapka w górę oraz subskrypcja z dzwoneczkiem, aby nie przegapić żadnego odcinka. W dzisiejszym odcinku było trochę zamieszania, ale mam nadzieję, że odcinek i tak Wam się spodobał. Jutro będzie odcinek z Minecrafta, a jeżeli nie odcinek, to będzie live z Minecrafta. Ja Wam dziękuję za oglądanie. To było na tyle. Do zobaczenia jutro. Cześć!